Siema wszystkim, z tej strony Norris i witam was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii Gothic trzy i kontynuujemy przygodę Bezimiennego. Dzisiaj wybieramy się na polowanie na Białego Rozpruwacza, ale najpierw, jak obiecałem, musimy najpierw znaleźć...
Hej, ty nie jesteś stąd, prawda?
Czego chcesz?
Masz jakieś wieści od poszukiwaczy zł... Powinni już dawno wrócić.
Nie.
Cholera. Ma...
Dobra, nieważne. Eee, tak. Dzisiaj najpierw musimy znaleźć kamień teleportacyjny. Musi on znajdować się w pewnym takim większym domku. Pewnie jest tutaj...
Jeśli on będzie tak cały czas,
W takich domkach naj... Nie, w takich domkach najczęściej się znajdują. <laughs> Coraz bliżej jest ta wieża. <laughs> Okej. Ciężka skrzynia. To sobie oczywiście zapamiętamy, że to jest ciężka skrzynia. Na razie damy sobie z nią spokój. Eee, wszystko w swoim czasie, rzecz jasna. Na przyszłość będziemy po prostu mieli kamień teleportacyjny, żebyśmy mogli, e, jeśli chodzi o wykonywanie zadań i o postęp fabularny oczywiście, żebyśmy mogli się tutaj wrócić bez zbędnego pitolenia takiego jak było w poprzednim odcinku, jeśli chodzi o łażenie. Także jesteśmy już o niebo do przodu, także lecimy. E, w dobrym kierunku? On znajduje się gdzieś w tym miejscu, także <clears throat> zaraz powinniśmy, znaczy zaraz, no. W dzisiejszym odcinku powinniśmy się tam dostać i jakoś, jakoś z nim tą sprawę załatwić. Lecimy, słuchajcie. To był mord? <laughs> Nie, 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 nie. To był chyba mord. Ale chyba to nie ten sam mord, co z Far Cry'a dwójki. Dobra, słuchajcie. No, okej. Okay. Hmm, hmm, hmm. Holender, to było którędy? Trzeba minąć gobliny.
Gobliny były tutaj, okej. Następnie trzeba pójść chyba w tym kierunku. Dobrze idziemy? Mijamy bizony, tak? Idziemy przy ścianie. I dochodzimy do jakiegoś lasu. Ajajajajaj. Te wilki wybijemy. No i na, na nie to są najlepsze krótkie ciosy. Tego ustrzelimy, bo tam jest nosorożec chyba. I zapiszmy grę. Ja się muszę zastanowić konkretnie, czy w tym kierunku to jest. Czekajcie. Wiecie co? Chyba nie. Chyba żeśmy zrąbali trochę i poszliśmy w złym kierunku. Musimy cofnąć się do poprzedniego zakrętu i iść cały czas przy ścianie, z tego co pamiętam. No dobra, nie? Coś może z tego wyjdzie. Może nie schrzantolę tego do końca. Co? <laughs> Dobra, koniec. What the... Ogr. Myślę, że musimy przejść obok niego właśnie. I on właśnie nam stoi na przeszkodzie. Ajajaj, chybiłem. A ładowanie kuszy trochę zajmuje. Walka z ogrem nie jest już taka ciężka. Okej, słuchajcie. Mamy postęp, bo jesteśmy przy ognisku. Dobra. Zapisy. Sejwika robimy. I lecimy dalej. Tu są szablozęby jakieś.
Tu mamy orków. Cholera. <laughs> Nie wiem, czy do końca mieliśmy iść tędy. Czy czasem nie polecieć tędy. Cholera, no. Musimy się zaraz rozejrzeć na mapie. Czy my aby dobrze idziemy. O, szablozęby. Zapiszmy grę. Chociaż jeżeli tego trafimy, to będzie łatwiejszym celem dla nas. Zaraz już są na równi. Tylko ten się schował za, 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 za skałą. A. Ajajaj. Dobra, trafiliśmy go. Bynajmniej szablozęby to nie są kocurki. Dobra. Jeden strzał. Okej, mamy go. Ubiliśmy skubańca, dobra. Teraz zapisujemy grę, żeby nie było. I możemy lecieć dalej. Tak? A, oczywiście. Mapa. Hmm, hmm, hmm. Ale chyba dobrze idziemy, to będą jakieś zakręty. Hmm. Ale czyżbyśmy... Ja wolę, wiecie, sprawdzić każdy... Każdą ewentualność drogi. Tam jest jakiś cieniostwór. Każdą, ale to każdą ewent... Każdą, absolutnie każdą ewentualność drogi. A tędy? Czekajcie. Słuchajcie, to chyba była ta droga. Tak jest. Teraz dobrze dopiero idziemy.
Ruszamy. Tu mamy wilki. To przejdziemy sobie tędy. Spróbujemy je jakoś wykiwać, chociaż tej watachy myślę, że będzie, tą watachę będzie ciężko wykiwać. Grę zapisaliśmy, także próbujemy. Cztery wilki znowu. Ja z reguły bardzo lubię zwierzęta. Okej, mamy ich. Mamy, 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 mamy. Nic nie idzie, nic nie idzie, okej. Ciężkie, ciężkie te, te wilki są, naprawdę. Okej. Pozbierajmy sobie z nich wszystko, co możemy i zapiszmy gierkę. Pytanie, czy którędy? Tędy, czy tamtędy? Ale chyba tędy na górę dopiero. Kurde, sorry, z grę znowu ścięło i wywaliło. A, rozpruwacze. A teraz jego trzeba kropnąć. Ciężki ten Nordmar, oj ciężki. Chyba trafnie porównałem to do Górniczej Doliny. Okej. Jeleń, jeleń. Rozpruwacze. Dwa rozpruwacze, okej. Wilki tutaj są. Dobra, jeden poszedł. Dobra. Z tym możemy się już pożegnać. Tego wilka nie wywołaliśmy. Aha, gobliny. I bajzony znowu. Boże, ile tych bizonów jest. Będziemy musieli naprawdę ostro się pomęczyć z tymi potem bizonami. Oczywiście, jeżeli nie zapomnę. Gra się znowu ściła. Ścięła. Hmm. Dobra. Lecimy. Już niedaleko. Ha! Dead body. What the... Come on, game. Gothic. Wiesz, że cię lubię.
Gobliński szaman. Nie, no tak nie może być. Gothic Stop. Jest dwóch szamanów. O kurde. Dobra, czyli tutaj już możemy sobie uznać za załatwiony temat. Sorry bardzo, jeśli słyszycie znowu ten telefon. Brzęczy mi cały dzień. Dobra. Przepalmy sobie mięso, bo to chyba na tej górze jest. Zapiszmy grę i spróbujmy. Miejmy nadzieję, że dobrze trafiliśmy. Że to, co... Że pamięć mnie za bardzo nie zawiodła tym razem. Aha. Dobra. Jest. Jest nasz... Jest nasz kochany biały rozpruwacz. To musi być on. Dobra. Te wilki już są załatwione. Te, przepraszam. Yy, gobliny. Trochę tym istotom brakuje do yy, bycia wilkiem. <clears throat> Gobliny tak nie merdają ogonami. Dobra. Kusza, włochaty no... Nie, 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 nie. Biały rozpruwacz. Chodź do mnie. Dobra. Gra się nie powinna... Nie powinna wy wywalić teraz. O kurde, twardy jest. Okej.
Dobra. Załatwione. Biały rozpruwacz został zabity. E, to też e, teraz teleportujemy się do klanu Wilka. Teleport do klanu Młota mamy. Zadanie zostało wykonane.
Odłóż broń.
I musimy teraz polecieć do naszego Bogira, żeby odebrać od niego nagrodę, odebrać kamień wilka
Słuszna decyzja.
i powiedzieć o tym, że czego dokonaliśmy. W ogóle jak tam stoimy? Gothic, nie ścinaj się. Już, już! Koniec. Klan Wilka, reputacja czterdzieści dwa. Eee, rozpruwacz nie żyje.
Rozpruwacz nie żyje.
Wiem, wyczułem jego śmierć.
Czy teraz dostanę kamień?
Skubany.
Tak, jest twój. Noś go dumnie.
O co chodzi?
Oddalę się teraz, aby umrzeć.
O, dostaliśmy pierwsze piętnaście jeszcze.
Moja chata należy do ciebie. Nie będę jej już potrzebował.
Okej. Zapiszmy sobie grę. Bardzo kulturalnie. I zajrzyjmy do jego chaty. Co on miał w niej? Skóra zebry? Wykwalifikowany ten cały druid. Nic ciekawego nie było. Może ktoś nam coś ciekawego powie na temat tego, że Bogir odszedł. Może Grim? Jakoś się odniesie do tego, co się stało? A właśnie, czekajcie. W ogóle to zobaczmy, co to jest. Druidzki kamień wilka. Dzięki temu kamieniowi bohater może się zmienić w wilka. Zapiszmy grę. Także. Jeszcze tylko na dzisiaj zobaczymy, jak to działa.
Kolejna bestia. Kolejna bestia!
Dobre.
Te bestie nigdy się nie nauczą.
Kto był tak dobrym strzelcem? <laughs> Dobra, nie wnikam. Także słuchajcie. My kończymy. Zadanie zostało wykonane. Ja pomyślę, jakie możemy kolejne wykonywać zadania dla klanu Wilka. Także dziękuję wam bardzo, bardzo serdecznie za ten odcinek, za wspólną przygodę, która trwała prawie dwa odcinki.
Trzymajcie się, pozdrawiam was bardzo, bardzo serdecznie. A granie się tylko wczyta, bo nie wiem. No. Trzymajcie się, pozdrawiam. Hej, na razie.